No wiecie, u nas to się tak śpiewowało, jak się posłodzili wszyscy. To my se tak śpiewali. Oj, co by mi tak było, jak se mi bywało, na to bych se śpiewała, ja zeby ją cało. Mam głos? Trzeba chyba będzie wstać. <laughs> Aj, lepiej wstać. Aj, co by mi tak było, jak mi było łoni, na to bych se śpiewała, jak dzwoneczek dzwoni. A potem se potem śpiewały, to tak jak po groniach się chodziło. Często my se tak siadywały ze siostrami i tak my se śpiewały. Aj, Gronicku Beskidzie, coś taki wysoki, jaki do po tobie, to podpierą boki. Podpierą se jeden, podpierą se drugi, Grodzicku Beskidzie, co zaś taki długi. Tak se chodzimy, se śpiewamy. Bo tatuś mój to zawsze gadał tak. Jak wy chcecie śpiewać, to się musicie dołożyć. To nie jest tak. No to ja wam tu będę grał, a wy tu śpiewać. No ale tatuś, to nam powiedzcie, co mamy śpiewać, bo za bardzo my są jeszcze młode, to tak nie wiemy. A tatuś nam gada tak. Ja wam tu będę podpowiadał, a wy śpiewajcie. No to my jazda. Są chłodnicki, są koło moich ściąg. Są chłodnicki, są koło moich ściąg. Chłopcy mi ich wydeptali, kiedy do mnie chłodzowali. Są chłodnicki, są koło moich ściąg. Jak mój ojciec żył, to mi kierpce sył. Jak mój ojciec żył, to Onom kierpce sył. Matuś kłopytka plotała, by zegnok nie odmrozała. Jak mój ojciec sył, to nom kierpce sył. Jak mój ojciec żył, dobrą krawcą był. Jak mój ojciec żył, to gorsety sył. Matuś pięknie wysywała, żeby ładnie wyglądała. Jak mój ojciec żył, to gorsety sył. Jak mój ojciec żył, to dobrą szewcą był. Na skrzypeckach pięknie grywał, czterech synów wychowywał. Jak nas ojciec żył, dobrą ojcą był. Hej! <laughs>
A chodziła pani y, z braćmi po weselach? Też pani śpiewała?
No pewnie. Ale to tak, po weselach jak ja od malutka mnie brali do dziewacki, bo nie mieli ka zostawić i po muzykach brali.
I już były pierwsze koncerty.
No. Już były koncerty, no ja słuchała, spała, bo jak mało była, to nic z tego nie wiedziała. Ale jak już potem podrosła, to się przysłuchiwała. Skąd to wszystko wiem? Ja z tego wiem. Do tego w tym się trzeba urodzić, żeby to lubić, no i żeby to wdrażać w siebie. No, tak to było. Tak po muzykach chodzili, to śpiewali konia i ja tego konia zapamiętała.
A mogę poczuć?
No, może dam radę, bo to tak lepiej jak się przygrywa, no ale jak nie mógł, to se spróbuję sama. Obiertał się, wywijał się, siwy konik na roli, a on se go bicą, bicą, a on się, nie, a on się go nie boi. Chyba źle zaczęła. Musicie wybaczyć, bo się mi coś nuta pomyliła. To nic. To nic, no. Obiertał się, wywijał się mój konicek na roli, a on se go bicą, bicą, a on się go nie boi. Wiśta, wiśta po lesynie, wiśta, wiśta po lesie, nie pojedziesz do dziewczynki, niech cię konik zaniesie. Konia! Hej, konie, moje konie, co robicie w domie? Na co mus do Gronicka nie przyjdziecie ku mnie?
Koń wiśta, konie wiśta, czego się boicie? Na cywy do Gronicka drozecki nie wiecie. Wiśta, koniu, wiśta, nie przeskakuj dyślana, bo tam kalna woda, wpadnamy tam łoba. Hej, siwy koń, siwy koń, siwe mokło pyta, hej, nawróć zego dziewco, bo idzie do żyta. Ej, za niczego maciej konicka mego, ej, uwiązaliście go, uzłabu gołego. Ej, siadno na konicka, nogi do strzemienia, hej, nie zapomnij dziewco mojego imienia. Hej, ja ci powiadała i powiadali ci, hej, moc konia ślepego zajedziesz do cici. Hej, o! <laughs> Ciąg, konicku, ciąg, do gospody ciąg, ciąg, konicku, do gospody, tam dostaniesz się na wody. Ciąg, konicku, ciąg, ciąg, konicku, ciąg, do gospody ciąg, do gospody ciąg, bo w gospodzie pięknie grają, ta się dziewki obiertają. Ciąg, konicku, ciąg, stradi radi dom, cierpiecki się drą, kierpiecki się drą, chłopcy na nos kloskają, chłopcy do nas mrugają, same piękne są. Hej! Ale to się, no, ale to się ciągło, bo to było kilka por.
Słyszycie, i dowcipne i z morałem.
Jak wyszli z chałupy, to łop weszli całą szopę z powrotem do chałupy. To się ciągło. No, ale to było coś fajnego.
Koń.
Chuj.
Ja tylko tak szanownej publiczności powiem, że mamy takie prezentacje dwóch subregionów, tu panią Anię z południowej Żywiecczyzny i panią Władzie, powiedzmy południowo-wschodnia Żywiecczyzna.
Tak.
Widzicie, że ta melizmatyka i sposób nawet wykonywania jest troszkę różny i się nawet za, zaczyna zastanawiać w połowie, kiedy my się możemy spotkać, nie? Bo repertuar inne wykonanie, inna maniera.
No. Trochę inny, no.
Ale pani Aniu, czy konia w Żabnicy się tańcowało?
No chyba też.
Tańcowało się, ale jako za mnie nie. Później dopiero, jak to taka młodzież była, to dopiero jak nasza Magda, to u niej tańcowali konia. No ale my nie.
No, a u nas, a u nas, a u nas to było tradycja, kuń.
My nie. My tańcowali różne polki, zwiertali my się, to my tańcowali.
No. A polka to też, no pewnie.
To my tańcowali wszystko, walce i, i przy kasie, i no byle co.
Tu ja się no tak trochę wrócę, bo pani Aniu, a walca, a tu by my poprosili jeszcze, tak żeby to poczuć tą różnicę. Mogę sobie tak, po, po, ciekawi jesteście, nie? No, przytaknijcie.
No.
Pani Aniu, to walca by pani zaśpiewała? Jak to było?
Szła dziewczyna drogą, kwiateczki zbierała. Bardzo piękna była, czarne oczka miała. Szło dwóch panów za nią, poczęli se radzić. Bardzo piękne dziewce, czy ja by go zdradzić. Bardzo piękne dziewce, czy ja by go zdradzić. Panowie, panowie, nie róbcie z mi tego. Nie mam ojca matki, prócz Boga jednego. Nie mam ojca matki, prócz Boga jednego. Nie zdradzę cię dzisiaj, zdradzę jutro z rania. Jak pójdziesz na łąkę z grabiami do siana. Jak pójdziesz na łąkę z grabiami do siana. Jo sama na łąkę, jo sama nie chłodzę. Mam jo koleżankę, ze sobą ją wodzę. Mam jo koleżankę, ze sobą ją wodzę. No dobra, bo by się zadesali, jakby długo tańcowali.
Mi, mi się wiecie, tu uaktywniło. Prawo, lewo. I pani Władziu, jest tak w kontrze jakiego opertasa do tego walca.
Obertasa?
A, no.
To ja muszę wstać. To teraz posłuchajcie. Ło, moje nóżki jak igły, ona mi się w tańcu migły, bo jak ja się roztańcuję, to tak i do nie czują. <laughs> No, no. A, ja, a, a nasz walc mamy taką nutę. A kto tańcuje we dnie, Hej, pewlanecki pewnie, a kto tańcuje w nocy? Hej, pewlankowie chłopcy, na łojdana, łojdana, tańcujemy do rana, na do rana białego, na cóż komu do tego? Na ja jest dziewca z Pewle i mą pewlajską dusa. Hej, rano robić mogę, a wieczór tojceć musa.